Wojewódzki i Figurski w dobrej formie od rana.
W 2002 roku nasza bohaterka dostała Złoty Krzyż Zasługi i moim zdaniem należy jej się drugi.
Żartujesz, Złoty Krzyż Zasługi?
Tak.
Jest taka nagroda w ogóle? Otóż chodzi, proszę państwa, o Katarzynę Kolendę-Zalewską, która ostatnio rozmawiała z Krzysztofem Rutkowskim.
Jest nagroda. Kasię.
To jest bardzo sympatyczna osoba, która niestety ma taki medialny wizerunek tak zwanej zimnej suki, który wcale nie działa na jej korzyść.
Ona od studentów dostała w 2007 roku nagrodę Torpeda Roku i coś w tym jest. Kasia idzie jak burza.
Otóż
Dzień dobry, Katarzyna Kolenda-Zaleska, w naszym studiu inspektor Mariusz Sokołowski, rzecznik Komendy Głównej Policji. Dzień dobry panu.
Witam państwa.
I pan Krzysztof Rutkowski. Dzień dobry panu.
Witam serdecznie, dzień dobry pani, witam państwa.
Coś ze wzrokiem pan ma chory?
Nie, nie wiem dlaczego.
Nie. Bo ciemne okulary, a słońce zaszło.
Ale myślę, że pani nie przeszkadzają.
Nie, mnie nie przeszkadzają, tylko rozumiem,
Patrząc na taką gwiazdę, mogę być oślepiony.
że to taka stylistyka, tak? Miami Vice, tak?
Może niekoniecznie, ale myślę, że
A na kogo pan się kreuje w tych okularach?
na siebie samego, na Rutkowskiego.
A, myślałam, że jakieś inne wzory Miami Vice albo coś takiego.
Nie, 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 nie mam innych wzorów.
Katarzyna, można powiedzieć, doprowadziła w ringu Krzysztofa do rogu.
Ja uważam, że, proszę państwa, ale o jakiej etyce my mówimy w stosunku do osoby, która wprowadziła w błąd tyle ludzi, gdzie przez 9 dni, proszę pani, ja uważam, że na pewno, wie pani, ja uważam, że pani w tym momencie posuwa się zbyt daleko.
Przecież to jest nieetyczne. To jest nieetyczne, co pan wykonał. Pan by... Nie należy jej się, nie ma godności już? Nie ma godności? To pan ma dziwne pojęcie człowieczeństwa. Czy mogę?
no, zdaje się, że o posuwanie się chodzi, bo kobieta, która w ten sposób prowadzi rozmowę, ma tak naprawdę pewien bardzo znamienny syndrom, o którym chyba nie wypada mówić w tej chwili na antenie.
A chciałbyś się zamienić z Krzysztofem Rutkowskim na roboty?
Nie, ja nie chciałbym się zamienić z jej mężem.
A problem polega na tym, że mnie się Krzysztof Rutkowski kojarzy z taką tabliczką, którą ostatnio widziałem pod centrum handlowym, na miejscu do parkowania dla inwalidów.
Mhm. Mistrzów świata uprasza się o spokój?
Nie, tam było napisane: chcesz moje miejsce, weź moje kalectwo.
Poranny Wojewódzki i Figurski. Poranny WF. Ćwiczę już od 8 do 10. Codziennie rano w ESKA Rock.
Więcej na www.eskarock.pl.